Niespodziewane miejsce w Białymstoku, gdzie tworzą się korki. Ulica 11 listopada, wyjazd tam w kierunku stadionu, pewnie Łap, Juchnowca Kościelnego, Wysokiego Mazowieckiego. Korek będzie do samego skrzyżowania sygnalizacji. Zobaczymy, czy da się objechać boczną uliczką, jak ktoś chce skręcić w prawo. Tutaj kiedyś był w tej hali Akademii Medycznej szpital covidowy. O, tutaj pan w strefie parkowania coś tutaj już robi zdjęcia i sprawdza i tak dalej. O, tutaj było wejście, wyobrażacie sobie, prosto tak z ulicy. O, tutaj się wchodziło. Także i jak pytałem, dlaczego szpital w przeciwieństwie do szpitala zakaźnego, gdzie każdy chory ma oddzielne pomieszczenie, więc chorzy nie zarażają się jedni od drugich, tak? A tutaj wszyscy mieli leżeć na jednej hali. I leżeli zresztą, nie? Na jednej hali, wszyscy na jednej hali. No to też korek, no. Godzina 15. To mi powiedziano, że to wynika tylko i wyłącznie z tego, że brakuje personelu. A jak wszyscy leżą na jednej hali, to jedna osoba za pomocą kamery podwieszonej pod sufitem może ich wszystkich z góry na kamerze dozorować. I nawet tam jakieś były żarty, że w ten sposób jak pomieszamy tych wszystkich chorych z różnymi odszczepami tych wirusów na jednej sali, to może jakaś mutacja podlaska nowa powstanie, więc tak, to były czasy paradoksów i absurdów. Korki też są paradoksem i absurdem, jak chodzi o Białystok. Co tam trzeba by zrobić, żeby ta ulica się z kolei nie korkowała? No. Pewnie zlikwidować parking przy tym, co jest po lewej stronie. Tylko teraz jesteśmy od tyłu, czyli Białostocki Ośrodek Sportu i Rekreacji Lodowisko. I zrobić dodatkowy pas do prawoskrętu i do jazdy na wprost. Ale tu jest deficyt miejsc parkingowych, chociaż z drugiej strony, jak widzicie, miejsca parkingowe są z tej strony tego obiektu, więc chyba się prędzej czy później szykuje kolejny remont. Niedawno tutaj wydłużali ten pas do lewoskrętu z kolei, bo był bardzo krótki, też nieustannie tworzyły się korki, więc go wydłużyli aż do prawie akademików, tak zwanych silosów Politechniki. A ciekawe, czy tu można w prawo pojechać. Czy to jest jednokierunkowe? Chyba można, tylko gdzie się wtedy wyjedzie?
Jeszcze większy korek. Jakbym wiedział, to bym pojechał przez Legionową. I Składową, Składowski? Nie, Legionowa. Kaczorowskiego to jeszcze jest rowerowy ten kontrapas. No, w ogóle jazda. No ale tam są przynajmniej dwu-, trzypasmowe ulice, więc pewnie te korki są rozładowane. Gdzieś tu można pojechać, ale to jak to mówią, kto drogi prostuje, ten w domu nie nocuje. Czasem człowiek chciał skrócić, widzicie, objechać centrum i wpadł w korek. O, a rower wszystkich wyprzedza wtedy. Tak, tylko dlaczego z kolei tutaj tworzy się korek? Mi się wydaje prosto po prostu. Trzeba wyjechać na główną ulicę, więc jaki problem tutaj z kolei występuje? Tam nie widać, żeby tak non-stop samochody jechały po głównej ulicy Zwierzynieckiej, żeby aż nie można się włączyć do ruchu z tej ulicy. Tutaj z kolei w prawo skręcić nie można. Możliwe, że te wyjeżdżające z kolei samochody tutaj to gdzieś z Akademii Medycznej, z tych budynków dydaktycznych. Akurat o 15 może kończą pracę.
Przepraszam. Przepuściłem panią grzecznie. No nie rozumiem, dlaczego na tym wyjeździe naprawdę tutaj się przytyka. Przecież zobaczcie, jak szybko stąd można wyjechać. Już też jesteśmy na Zwierzynieckiej przy Akademikach, więc dziwna historia, w czym problem. A tutaj już korków nie ma.